Jakieś 5 lat temu dowiedzieliśmy się o tym, że Sonic będzie miał film. Wtedy było to jeszcze produkowane przez Sony i po paru latach projekt umarł. Później podniosło go Paramount i oto gdzie jesteśmy dzisiaj. Więc właśnie wróciłem z seansu filmu Sonic Szybki jak Błyskawica. Albo po prostu jak każda normalna istota by to powiedziała, Sonic the Hedgehog. I co mogę powiedzieć? Jak było? Było świetnie! To było wszystko, co tak naprawdę mogłem sobie pomarzyć o filmie Sonika. To było po prostu niesamowicie zrealizowane. Ja na ten film wyczekiwałem praktycznie od samego faktu, jak go już zapowiedzieli, że o, jest to tam w produkcji gdzieś. I czekałem po prostu cały czas. Wszystkie te części informacji, jakiekolwiek tak naprawdę, żeby się dowiedzieć coś o tym filmie. To było strasznie dużo roboty i strasznie poświęcałem się temu i żeby to widzieć wreszcie tak na swoje oczy, to było naprawdę niesamowite, jak usiadłem przed tym wielkim ekranem, żeby zobaczyć ten film. To autentycznie, jak tylko zobaczyłem loga Paramount i Segi, to praktycznie przez minutę chyba dobrą płakałem. <laughs> Znaczy nie płakałem, po prostu no łzy mi poleciały. No nie powiedziałbym, że płakałem, po prostu o, łzy mi poleciały i tyle. Po prostu byłem tak podekscytowany tym, że wreszcie tu siedzę, to się nie może dziać <laughs> naprawdę, że wreszcie tu siedzę i będę oglądał ten film. Nadal szczerze jestem bez słów. To prawdopodobnie byłoby lepiej, gdybym ten film zrobił, nie wiem, jutro albo jeszcze bardziej później niż dzisiaj, czyli zaraz po tym, jak obejrzałem go. Ale no cóż, jesteśmy tutaj i będę o tym gadał teraz. Za dużo też z filmu nie pamiętam, bo ja ogólnie mam bardzo słabą pamięć, ale mniej więcej cały obraz mam, nie za bardzo po prostu pamiętam, więc najlepiej by też było, jakbym poszedł drugi raz, co też technicznie planuję, bo nadal chcę zdobyć plakat, którego jako jedyny nie dostałem. Mam ulotki tylko, ale plakatu jeszcze nie. Ale spokojnie, spokojnie. Ja jestem wytrwały, jeśli chodzi o Sonika. I ten plakat dostanę, prędzej czy później. Więc ogólnie tak, co sądzę o filmie samym? Jak dobrze możecie się domyśleć, jest dla mnie bardzo dobry, jest po prostu świetny. Ale za bardzo w jakieś szczegóły wielkie nie będę wchodził. Póki co. Jeśli chodzi o dubbing polski, bo tylko były pokazywane oczywiście z dubbingiem. Powiedziałbym, że byłem ciutkę za ostry w moim rancie o Szybki jak błyskawica. Byłem ciutkę za ostry i powiem tak. Doktor Robotnik, nie wiem, kto gra tego gościa. Nie wiem, kto gra Robotnika, będę tutaj w 100% szczery, tylko pamiętam Hycnara, że gra Sonika, ale mniejsza z tym. Gość, który gra Robotnika, sądzę, że najlepiej odegrał rolę. To od razu muszę powiedzieć. On najbardziej autentycznie mi brzmiał. Agent Stone też miał fajnego aktora. Bardzo... No po prostu głos pasował do niego. Dobrze, że nie próbowali jakiegoś zrobić akcentu, żeby on jakoś, nie wiem, w cudzysłowie lepiej brzmiał. Według mnie, no, w cudzysłowie, jak normalnie mówi, to jest to dobre. I tak naprawdę tutaj to się kończy. Tom... Szczerze powiedziawszy, jestem zmieszany do Toma. Według mnie gość zdecydowanie lepiej brzmi niż to, co zrobił w trailerze. Trailer gorzej mu wypadł, powiem, i w filmie zdecydowanie jest dużo, dużo, dużo lepszy. Ale no, jest blisko brzmi Jamesa Marsdena. To muszę powiedzieć po obejrzeniu wywiadów z nimi, ogólnie scen, to przyznam, że jest mniej więcej podobny do tego, jak brzmi James Marsden sam, więc tu daję ten malutki punkt taki, bo no, tak nie, wiecie, nie bardzo James Marsden, ale powiedzmy, że taki polski James Marsden by to przeszło. No to tylko mogę to powiedzieć o Tomie Wachowskim. Sam Sonic i tu jestem szczerze najbardziej zdziwiony, bo mi się wydawało, że zdecydowanie polubię tego Sonika i nadal nie powiem, że go bardzo lubię, ale powiem tak, jeśli jak ja sceptycznie patrzycie na dubbing Sonika, to polecam bardziej patrzeć na pana Hycnara jako aktora, do którego brzmienia trzeba się przyzwyczaić, a niekoniecznie do tego, że brzmi teraz do dupy, więc już cały czas będzie do dupy. Sądzę, że do niego się trzeba przyzwyczaić, a nie po prostu stwierdzać od razu, czy jest do dupy, czy nie jest do dupy. Więc no, to jest taka tylko mała rzecz. Mówię, Jimbotnik od razu mi brzmiał dobrze. W sensie od razu od drugiego trailera, bo w tym pierwszym <laughs> też nie było za dobrze. Ale no, w filmie zdecydowanie to, co robi pan, który dubbinguje Jimbotnika, bardziej brzmi do tego, co było w drugim trailerze, niż to, co było w pierwszym, bo to, co było w pierwszym, to była tragedia po prostu. No i no, tak to zostawię. Pan Hycnar mówi, trzeba się przyzwyczaić. Sądzę, że odwalił okej robotę. I szczerze, jeśli mam na sequel pójść z dubbingiem, to nie byłbym na to zły. No. Oczywiście dużo bardziej bym wolał, gdyby wyszła opcja z napisami, ale no niestety nie można mieć wszystkiego, jak to mówią, a szczerze powiedziawszy, po obejrzeniu tego dubbingu nie jestem zły, że go obejrzałem. Mówię, wolałbym z napisami, ale ten dubbing nie był aż taki tragiczny, żebym mógł powiedzieć, o Jezu, zmarnowałem pieniądze, czy coś w tym stylu. Że o, trzeba było na napisy jakoś skombinować coś, kurde. Ale no, rozumiem, jak niektórzy ludzie tak myślą, że powinno się to oglądać raczej w angielskim języku. Sam bym wolał to robić, ale no, albo nie wiem, poczekajcie na Blu-ray czy tam DVD i wtedy to zróbcie, albo nie wiem, albo inne mniej lub bardziej legalne środki obejrzenia filmu, bo wam pozostają do tego. Ja nie jestem, szczerze powiedziawszy, aż tak niezadowolony z dubbingu. Tłumaczenie też było zrealizowane w miarę lepiej teksty wypadały, niektóre lepiej, niektóre nie. Nie mam konkretnych przykładów, ale niektóre na serio teksty po prostu brzmiały lepiej, a niektóre brzmiały po prostu gorzej. Więc to... No wiecie, ja osobiście nie miałem za bardzo cringe'u, bo wiele ludzi mówiło, że no, tam czasem humor był cringe'owy czy coś. Ja tego nie miałem, jedyne gdzie trochę mnie złapał cringe, to w jednej scenie, i to nie jest technicznie spoiler, bo to pokazali oficjalnie, ale tak od razu mówię. W jednej scenie Sonic nazywa Jimbotnika oczywiście Eggmanem i tak, ten żart działa, no bo tak, no jego drony wyglądają jak jajka i w ogóle i hehe i Eggman, ale tak szczerze ten żart po prostu nie zadziałał w polskim języku, mi się wydaje. No bo wiecie, no ten żart nadal ma sens. No jeśli się zna trochę język angielski i no, że egg to jajko, więc haha, Eggman. I że oczywiście man to człowiek i a, Eggman, ale śmiesznie, ohoho, i on się tak nazywa cały czas, więc haha, Eggman, nawiązanie, ale fajnie. Ale po prostu sądzę, że to nie działa tak. Nie działa tak. Oczywiście dużo lepiej to działa po prostu w języku angielskim, ale tutaj to nie za bardzo.
Po prostu mówię, te angielskie słowa mi tak brzmiały bardzo dziwnie. Jak na przykład jak Sonic mówi chili dogi, guacamole to nie jest akurat angielskie słowo, ale no, po prostu takie zagraniczne słowa dziwnie strasznie dla mnie brzmiały. Z dwojga złego już bym chyba wolał, żeby go nazwał w wersji polskiej jajogłowym niż Eggman. Ale to tylko moja personalna opinia. Nie mówię, że tak powinno być. Ja osobiście, szczerze powiedziawszy, z dwojga złego już bym chyba wolał po prostu nazwanie go jajogłowym niż Eggman. O. Znaczy, technicznie rzecz biorąc, robotnik też nie ma za bardzo sensu. Chociaż to praktycznie w żadnym kraju nie ma sensu, co znaczy robotnik, ale no, jeśli chodzi o żart Eggman, to nie ma żadnego sensu. Kompletnie. Jeszcze tu napomknę o marketingu. Marketing według mnie nadal jest taki, jaki jest. I wiem, może trochę byłem Mówię, ja to przyznam, może trochę zbytnio przesadzałem w tym moim oryginalnym rancie, ale nadal uważam, że marketing tego filmu jest taki se, bo tak naprawdę zaczęli marketingować go 3 tygodnie przed premierą. Może 4, jeśli coś przeoczyłem, więc daję taki okres. No, taki miesiąc powiedzmy. I niektórzy mogą powiedzieć, to jest okej dla filmu, dla którego pewnie dystrybutor nie miał za dużo nadziei, że zarobi mnóstwo pieniędzy, bo swoją drogą Sonic zarabia w cholerę dużo. Przebił to, co Ptaki Nocy, czyli Birds of Prey, zarobiło w 2 tygodnie, Sonic zarobił w 3 dni, więc no, tak troszeczkę Sonic wygrywa póki co. I chyba nawet pobił Detektyw Pikachu, jeśli chodzi o ten weekend wydania. Pobił chyba Detektywa Pikachu. I przez chwilę nawet w ocenach na Rotten Tomatoes było 71% bodajże najwyżej i przez chwilę chociaż pobił Pokémon Sonic, jeśli chodzi o krytyków. Procenty na stronie od ludzi normalnych. <laughs> Krytycy to nienormalni ludzie. Procenty od normalnych ludzi to jest obecnie 95%, więc film jest obecnie sukcesem. I tylko tak naprawdę to jest kwestia kiedy, a nie czy. <laughs> Jeśli chodzi o pobicie Warcrafta jako <laughs> najlepiej sprzedający się film growy, nie, no to jest tak trochę pół żartem, pół serio, ale szczerze nie zdziwiłbym się, jakby Sonic nagle tak pobił Warcrafta. Bo Warcraft to jest obecnie najlepiej zarabiający film na podstawie gry. Więc kto wie? Może Sonic będzie takim wielkim przebiciem, bo póki co na to się zapowiada. Ale no, marketing. Porozstawiali niby plakaty na niektórych budynkach, widziałem zdjęcia z tego. Ulotki, no mówię, to tak naprawdę zależy, do jakiego kina pójdziecie. Ja byłem w Heliosie Przechodziłem przez Heliosa, nie byłem na filmie w Heliosie, bo Helios nie pokazuje tego przedpremierowo. I były tam ulotki, a Cinema City to jest sieć, która pokazywała film przedpremierowo i tam ulotek nie było. Oczywiście to też zależy od kina pewnie, bo zapewne zakładam, że pewnie niektóre kina miały ulotki, niektóre nie. Tak samo jest z plakatami. Helios miał plakaty, Cinema City nie miał plakatów, tylko był jeden plakat, tylko był bardzo, bardzo schowany w jednej jakiejś alejce i tylko, no. Więc zapewne, żeby zdobyć plakat, będę musiał wrócić do któregoś z tych kin na premierę, albo już trochę po, jak już będą mnie wyrzucać, albo chcieli wyrzucić. Ale no, jakoś się zdobędzie ten plakat, spokojnie. Też słyszałem o tym, że w telewizji pokazują wreszcie jakieś reklamy na temat Sonika, więc mówię, rozkręcają się, ale mówię, sądzę, że można już było tą kampanię reklamową zacząć w styczniu, albo chociaż w połowie stycznia. Mówię, można się kłócić, że to jest taki rynek, że na polskim rynku tak to właśnie się robi, czy coś dalej, ale po prostu ja tak osobiście uważam, że niczemu by nie zaszkodziło, gdyby ten film był reklamowany te, powiedzmy, pół miesiąca wcześniej jeszcze. Nikomu by zdecydowanie to nie zaszkodziło. Chociaż i tak, seanse dwa, które widziałem, znaczy ja nie byłem na dwóch, ale no, widziałem, jak się sprzedają, były pełne, więc i tylko słyszę, że są same pełne seanse, jeśli chodzi o Sonika, więc wow. Więc jeśli ktoś już nie był na przedpremierze, to ja nie wiem, jak to będzie później wyglądało na premierę, że chyba nikt się nie pojawi. No i to jest takie ogólne moje spostrzeżenie na ten temat, a sam film ma dużo humoru. Oczywiście to nie jest dla każdego humor, bo to jest bardziej taki haha, dziecięcy humor, no nie ukrywajmy tutaj, bo to jest film przede wszystkim dla dzieci, więc to jest bardziej dziecięcy humor. Oczywiście ludzie niektórzy są jakby, nie mogę powiedzieć, że zdenerwowani, ale może troszeczkę, bo w jednej scenie jest, no wiecie, bączek, hehe, hehe i tak dalej, ale w jednym tam tweecie z bodajże, nie wiem, sprzed roku, czy tam dwóch, ktoś się zapytał Tima Millera, czy tam Jeffa Fowlera, czy w filmie będzie żart o pierdzeniu. On odpowiedział nie. I teraz ludzie się zdenerwowali co po niektórzy, że o, miało nie być żartów o pierdach, a są żarty o pierdach i jest to złe i bej w ogóle dziecinne w filmie dla dzieci. Chociaż u mnie jak było to pierdnięcie, to cała sala zaczęła śmiać się, więc sądzę, że nikt nie narzekał.
Więc mówię, to nie jest humor dla wszystkich. Oczywiście Sonic też tańczy w odpowiedni sposób, który niektórzy ludzie mogą się nie spodobać, bo ten taniec był w pewnej grze, którą jak się wspomni, to ludzie zaczynają hejtować od razu. Ja osobiście do tej gry za bardzo nic nie mam. Chociaż też jej nie lubię, ale nic do niej nie mam i do ludzi, którzy w nią grają, mam po prostu wyrąbane, jak każdy zdrowy człowiek powinien tak robić. Więc no. I ogólnie relacja Sonika i Toma sądzę, że była troszeczkę za szybka z tym, jak Tom zaczął, powiedzmy w cudzysłowie, ufać Sonicowi. I to jest tak naprawdę chyba jedyny minus, jaki bym powiedział, że właśnie cała akcja była... Znaczy, te emocjonalne rzeczy były, jeśli chodzi o Sonika i Toma, były za szybko zrobione. Ale to film miał 100 minut, więc co można tu dużo zrobić w tym czasie. Poza tym postać Sonika według mnie została wykonana perfekcyjnie. Sam bohater, wiecie, to nie jest taki normalny Sonic, jakiego widzimy w grach, bo w grach to jest zwykle, o, ja jestem super bohater, czasami potrzebuję moich przyjaciół, w ogóle wszystko jest zarąbiście. Natomiast w filmie najlepiej, co mógłbym porównać Sonika do jego poprzedniej jakiejś interpretacji, to chyba byłby Black Knight i Unleashed. To bym powiedział, że są najbliższe te interpretacje Sonika, jakie przychodzą mi do głowy, myśląc o Movie Sonicu. Movie Sonic jest dynamiczną postacią. On się zmienia. I jeśli wolicie statycznego Sonika, taki jak na przykład był, no nie wiem, Sonic Generations, chociaż tam nie było praktycznie fabuły, Sonic Colors na przykład też jest takim dobrym przykładem, to nie polubicie charakteru Sonika. Jeśli natomiast lubicie, jak postać się zmienia, jest ewidentnie buduje się tą postać, podczas gdy ogląda się film, to uważam, że pokochacie tego Sonika. On zaczyna po prostu jako... Może nie powiedziałbym od razu, że zdepresowana postać. Nie ma depresji jak fest, tylko jest po prostu strasznie samotny. I to bardzo uderza w serce według mnie. I oczywiście później, jak już się z Tomem zaprzyjaźni i tak dalej, to lepiej jest coraz bardziej, ale mówię, to jak ujrzałem Sonika, jak po prostu jest strasznie, ale to strasznie przybity tym, że po prostu jest sam. To było...
wiążące po prostu mnie z tą postacią. I dlatego sądzę, że aż tak bardzo mi się podobało, bo znalazłem coś, co może mnie powiązać z nią i tak jakby mniej więcej to do siebie też dopisywałem, że takie budowanie siebie też przy okazji to było, jak też i Sonika. Ale no, zdecydowanie polubicie Sonika, jeśli lubicie takie dynamiczne postacie, a już w szczególności jak lubicie gry Sonika jak Unleashed i Sonic and the Black Knight. A jeśli chodzi o postaci drugoplanowe, jak żona Toma, Maddie i jej rodzina, to ich jest bardzo mało. To jest ewidentnie film skupiający się przede wszystkim na Tomie, Soniku i Robotniku. Czasami też jest Agent Stone, chociaż Agent Stone ma bardzo mało do robienia w tym filmie. A szkoda, szczerze powiedziawszy, lubię agenta Stone'a. Zdecydowanie, jeśli będzie sequel, to bardzo bym chciał, żeby go trochę, trochę więcej było, bo polubiłem tą postać, nawet przez trailer tak o, plus dodatkowo aktor agenta Stone'a, Lee i nazwiska nawet nie spróbuję wymówić, bo schrzanię to na 100 pro. Bardzo mi się fajnym człowiekiem wydaje, więc naprawdę chciałbym go więcej widzieć w sequelu, żeby miał trochę większą rolę. To byłoby fajnie według mnie. Ale no, Maddie chociaż miała nawet swój własny plakat, ba nawet swój własny trailer. Mało co tak naprawdę robi w filmie. I mówię, no jest niby to ta postać, że o, bliska Tomowi i tak dalej, ale ona jest bardzo mało w filmie, jej rodzina nawet jeszcze mniej i no tak troszeczkę no mówię, jakby jej nie było, to byście tak naprawdę nie zauważyli tego, że czegoś tu brakuje. Ale no. Nie byli źli, to od razu mówię, nie jakoś nie przeszkadzały mi to, że te postacie były, po prostu za bardzo nic nie wnosiły, ale były fajne. Były fajne, ja się uśmiałem przez niektóre teksty, jakie waliły i było fajnie. A jeśli chodzi o samego Robotnika, sądzę, że Jim Carrey, no to jest Jim Carrey, to ja tu nawet nie mogę powiedzieć złego słowa. Po prostu odegrał Robotnika świetnie. I nawet przez wywiady, jakie oczywiście oglądałem przed seansem z Jimem Carreym, bardzo polubiłem jego interpretację samą postaci, bo ogólnie Jim Carrey widzi postać Robotnika jako takiego kompletnie kompletne dno człowieka, po prostu, że nikt w ogóle nie zaznał miłości, nie spotkało go tak naprawdę nic dobrego przez całe życie i musiał tak naprawdę tylko polegać na sobie. Tak on widzi Robotnika i wręcz nienawidzi Sonika, to to, że on właśnie te rzeczy ma, że jego ktoś <laughs> lubi, ma to, czego Robotnik nigdy nie miał, tej energii, tej po prostu dziecięcej radości samej w sobie. I to mi się podoba, jak on interpretuje Robotnika. To jest wreszcie taki świeże wręcz spojrzenie na tą postać i mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że powróci znowu w sequelu. Jeśli oczywiście sequel będzie, ale biorąc pod uwagę, jakim sukcesem jest obecnie finansowym ten film, to powiedziałbym, że no na pewno tak za tydzień pewnie usłyszymy, że sequel jest w produkcji już. No, jestem prawie pewien, że zapowiedzą sequel za niedługo. Może za miesiąc, może za tydzień. Ale no, będzie sequel, mówię wam. No. Choć biorąc pod uwagę niektóre rzeczy, to sądzę, że pewnie sequel jest już w produkcji od dawna. Znaczy, nie mogę powiedzieć raczej od dawna, co po prostu pewnie już jakieś rozplanowane rzeczy mają na sequel. I może na prequel? Może to już jest trylogia od razu zaplanowana. Kto wie? Mam nadzieję szczerze, że... To znaczy tak, powiem tak, film pierwszy, załóżmy, że to jest w koncepcie trylogii. Film pierwszy według mnie był robiony bardzo bezpiecznie, żeby zobaczyć, jak się spodoba. Oczywiście po pierwszym trailerze to było wiadomo, że się nie spodoba, więc chociaż ja i tak kocham nadal mojego syna, którego nawet zrobiłem sobie, oprawiłem jego <laughs> zdjęcie w ramkę. Ale po zmianie designu to jest masywny sukces i trochę trzyma ten film to, że próbowali właśnie tak bezpiecznie, że taki, no trochę taka typowa historia, że wszystko było, można powiedzieć, przewidywalne i tak dalej. Co bym chciał zobaczyć w sequelu? Może nie jakoś z historii bym powiedział, że chciałbym coś zobaczyć, ale na przykład nie obraziłbym się, jakby cały film byłby animowany. Że wiecie, no bo większość filmu się działo, to od razu muszę powiedzieć, że większość filmu się działa na Ziemi. Bardzo mało rzeczy było w innych światach, a już nawet nie powiem o samym świecie Sonika. No ale no, w 90, tak naprawdę większość procent filmu była właśnie na świecie Ziemi, czyli na naszej, ale właśnie z sequela chciałbym zobaczyć drugą stronę, że na przykład Sonic i Tom wchodzą do świata Sonika, bo coś tam. Więc bardziej ten animowany by mi się podobał. Sądzę, że właśnie sequel to powinien zrobić. A prequel? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co by musieli zrobić w prequelu, żeby mi jakoś się to podobało bardziej. Shadow, o.
Weźmy to od razu, skoro mówiliśmy, że w sequelu miałoby być nie o historii, to w prequelu Shadow. Proszę bardzo, pokażcie mi kolejny raz, jak Maria umiera, żebym się rozpłakał w kinie jak małe dziecko. No. Shadow w prequelu. <laughs> Ale no, zdecydowanie, czy jesteście fanami Sonika, czy nie jesteście fanami Sonika, bardzo polecam ten film. I mam nadzieję, że będziecie mieli podobne, jak nie po prostu takie same odczucia do niego jak ja. Więc to było z tej pogadanki slash recenzji Sonic the Movie, albo Sonic the Hedgehog, albo Sonic Szybki jak Błyskawica. I dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Na razie i cześć! Pa, pa!